Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w Psychoczwartku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pewności siebie, a właściwie o takiej jednej bardzo ważnej rzeczy, która tą pewność siebie może blokować. Szczególnie skupimy się na kobietach, ale to w pewnym sensie też dotyczy mężczyzn, więc zostań do końca, dowiedz się, co to jest za blokada, co tak naprawdę nas blokuje przed tym, żeby tą pewność siebie swoją mieć. I, ale jakby tradycyjnie, zanim zaczniemy, daj znać, że jesteś, daj znać, że oglądasz, gdzie teraz jesteś, żebym wiedziała, kto się z nami tutaj łączy. Widzę, że jest Mariusz, Kornelia, więc panów też ten temat zainteresował. Będzie super, jeżeli udostępnisz ten, ten live u siebie, jeżeli uznasz, że to jest ważny temat i też może komuś się jeszcze, jeszcze przydać. Więc porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, co tak naprawdę różni pewne osoby, bo zobaczcie, niektóre osoby bywają na przykład często niezadowolone z siebie, a inne, a inne nie, inne są zadowolone, tak? Są osoby często bardzo zestresowane i czują ciągle presję, a są takie osoby, które mają więcej luzu, więcej wolności. Co różni te osoby? Albo mm, są osoby, które no właśnie są pewne siebie, realizują swoje wyzwania, gdzieś tam idą do przodu, a są takie osoby, które się wycofują. Tak, co różni te, te kobiety, kobiety, osoby? Skupimy się na kobietach dzisiaj, um, ale jest taka pewna kwestia, tak? Coś, co blokuje u pewnych osób pewność siebie, a u innych e, jakby nie przeszkadza temu. Ale zobaczymy, kto z nami dzisiaj tutaj jest. Jest Teresa, dzień dobry wszystkim, Ewa, Paweł. Okej, świetnie. Także oczywiście komentujcie, żebym wiedziała, że cały czas jesteście, że, że się angażujecie, wtedy też najwięcej korzystamy wszyscy, kiedy dzielimy się swoimi doświadczeniami. A dla mnie twoje doświadczenie też będzie bardzo ważne, ponieważ też będę chciała Cię poprosić o pewne przykłady, a zaraz, zaraz dowiesz się, o jakie przykłady, o co, o co mi tutaj chodzi. A natomiast może oglądasz pierwszy raz, jeżeli oglądasz pierwszy raz, to daj znać, że oglądasz właśnie pierwszy raz. Przedstawię się, nazywam się Anna Białous-Griffiths, jestem psychologiem, autorką podręcznika Mind Secret Psychologii Sukcesu. Jestem również założycielką Klubu Psychologii Sukcesu, między innymi, oraz wielu szkoleń psychologicznych i kursów i między innymi właśnie pomagam w budowaniu pewności siebie, tak? Pomagam tą pewność siebie realizować, ale to, co mówię, też jest w jakiś sposób potwierdzone moim własnym osobistym doświadczeniem. Mi czasami brakowało pewności siebie. Ja czasami się gdzieś tam blokowałam, gdzieś się wycofywałam z pewnych sytuacji. Natomiast po wielu latach, tak, po kilkunastu latach pracy z różnymi osobami, obserwacji siebie, obserwacji moich klientów, uczestników szkoleń, doszłam do pewnej ważnej rzeczy, która może być kluczowa, jeśli chodzi o budowanie pewności siebie. Ciekawe, czy może Tobie coś przychodzi do głowy, co może blokować pewność, pewność siebie. Um, więc będę ciekawa, jakie masz przemyślenia, ale zobaczymy, kto jeszcze tutaj z nami jest. Daj znać, gdzie teraz jesteś. Jest Mariusz, świetnie.
Witam, witam, Ania, Sylwia. A super, super, że dołączacie. Jeżeli udostępnicie, będę bardzo, bardzo wdzięczna. Natomiast e, właśnie dzisiaj będzie mm, niespodzianka, właściwie nie niespodzianka, prezent, można tak powiedzieć, a, ponieważ cały czas robię ankietę dotyczącą tego, jakie tematy Was interesują, co jest dla, dla Ciebie ważne, tak, żebym mogła Cię jeszcze bardziej wspierać. Więc jeżeli napiszesz super w komentarzu, dostaniesz na swój messenger ankietę i w tej ankiecie odpowiesz na kilka pytań, dosłownie zajmie ci ona dziesięć piętnaście minut i na końcu jest prezent, to są afirmacje nagrane audio przeze mnie, które pomagają między innymi w budowaniu pewności siebie. Więc jeżeli jeszcze nie skorzystałeś z tego, z tego prezentu albo nie wypełniłeś tej ankiety, to napisz super w komentarzu. Wiem, że część osób już wypełniła, także bardzo Wam dziękuję. Bardzo ciekawe um, odpowiedzi, także mam coraz większe rozumienie tak naprawdę, czego potrzebujecie, w czym mogę Was wspierać, więc będzie super, jeżeli jeszcze nie robiłeś, nie robiłaś tej ankiety, to, to napisz super w komentarzu i dostaniesz tak link na swój messenger. Mariusz pisze super, dzień dobry Marek, słuchajcie, a gdzie teraz jesteście? Widzę, że Southampton, um, a jakieś inne tutaj osoby się może przyznają, gdzie teraz są. Dajcie, dajcie znać. No właśnie, ale zobaczcie, będziemy mówić o pewności siebie. Zaraz powiem o tym, co jest tą blokadą. Wspólnie też się nad tym zastanowimy. Natomiast zobaczcie, często jedna osoba zadała mi pytanie, czym jest w ogóle pewność siebie? A, i często wiele osób mówi, że chciałbym, chciałabym być bardziej pewna siebie. Też tak kiedyś myślałam, że chciałabym mieć więcej pewności siebie, ale czym ta pewność siebie tak naprawdę jest? No nie? Ciekawe, czy się nad tym zastanawialiście, na czym polega pewność siebie. Więc um, Mariusz pisze również Southampton, tak? <laughs> A, super, więc um, no można ogólnie powiedzieć, to, że to jest taki stan, kiedy jesteśmy zadowoleni z siebie, kiedy znamy swoje mocne strony, kiedy lubimy siebie, kiedy ufamy sobie i też mamy takie poczucie, że damy radę, że poradzimy sobie z różnymi rzeczami, że możemy podejmować wyzwania, możemy realizować swoje cele, czy to zawodowe, czy to osobiste, tak mamy dobrą relację ze sobą, tak? Tak najogólniej można tak powiedzieć. Zastanawiam się, czy coś byście dodali jeszcze do tego, tak? Czy, czym dla ciebie jest pewność siebie? Bo mi się kiedyś wydawało, słuchajcie, że no pewność siebie będę mieć wtedy, kiedy, uwaga, kiedy um, tak osiągnę jakieś cele, albo kiedy będę dobrze wyglądać, albo kiedy schudnę, albo kiedy inni będą mnie lubić, tak? Więc tą pewność siebie uzależniałam jakoś od czynników zewnętrznych, tak? Więc gdzieś tam stawiałam sobie jakieś poprzeczki, wtedy będę czuła się pewna siebie. Ale uwaga, uwaga, często coś takiego jest, można powiedzieć, drogą donikąd. Ciekawe, czy ktoś z Was też tak miał. Często się spotykam z kobietami, stąd mi się wziął w ogóle ten temat, które mówią, a jak schudnę dwadzieścia kilo, albo jak tak pozbędę się celulitu, albo jak właśnie będę lepiej wyglądać, albo jak tam zaliczę jakiś mężczyźni, na przykład kupię sobie samochód, to będę czuł się pewnie, pewny siebie, więc często uzależniają tą pewność siebie od jakichś zewnętrznych rzeczy.
No i właśnie uwaga, uwaga, to jest pułapka, tak? To jest pułapka, bo tak naprawdę to, co się okazuje, pewność siebie to jest stan, który się dzieje niezależnie od tych zewnętrznych czynników. Oczywiście nasze otoczenie ma na nas wpływ, to kim się otaczamy, co czytamy, jakie szkolenia robimy, tak? Jakby możemy w ten sposób budować pewność siebie, natomiast jeżeli uzależniamy ją od, od tych zewnętrznych czynników, to może być pułapka. Ale czego się warto pozbyć, zaraz się dowiemy, ale patrzę, kto tutaj z nami jest. Teresa zgadza się, też tak miałam. No właśnie, zobaczcie, nie? To jest taka, taka, taka pułapka, no? Taki, można powiedzieć, jesteśmy w jakimś takim labiryncie wtedy i, i cały czas możemy się czuć niewystarczający, cały czas się możemy czuć, że czegoś tam jeszcze brakuje, jeszcze nie mam takiego samochodu, jeszcze nie mam takiego mieszkania, albo jeszcze tam czegoś nie osiągnąłem, więc nie mogę być pewny siebie, więc to może powodować właśnie wycofanie, to może powodować niezadowolenie z siebie, nielubienie siebie, presję, tak? Jakiś negatywny wewnętrzny, jakiś wewnętrzny dialog. Ale idziemy dalej. Pomyśl sobie, jak to z twoją pewnością jest, tak? Czy ją masz, czy jej nie masz, jak to tam u ciebie, u ciebie jest. Bo zobaczcie, czym się może objawiać brak pewności siebie? A kto z was tego doświadczał kiedyś? Mi się rzeczywiście zdarzało. Do tej pory są sytuacje, wiadomo, że nie, trudno być pewnym siebie we wszystkim, tak? No ale na przykład może być tak, że możesz poczuć jakiś niepokój, albo możesz poczuć, um, no, że chcesz się z czegoś wycofać, albo myślisz sobie, że nie dam rady, albo może myślisz, że czegoś nie powinieneś robić, albo boisz się oceny innych osób, tak? Więc pomyśl sobie, czy tak, czy tak się zdarza i zobaczcie, co jest po drugiej stronie. Um, po drugiej stronie, tak, jeżeli tą pewność siebie swoją budujemy, to można powiedzieć tak, że pojawia się takie poczucie wolności, tak, pojawia się takie poczucie, że dam radę, że mogę, mogę sobie planować coś i to realizować, nie muszę bać się, że ktoś w jakiś sposób mnie skrytykuje, bo nie muszę bać się, że mm, komuś to może nie spodobać, albo jak popełnię błąd, no to, no, no to co, tak? Więc jakby pojawia się dużo więcej odwagi, a, ale też takiego lubienia siebie, taka dobra relacja ze sobą. Dajcie znać, co byście dodali do tego, czym jest pewność siebie, zanim dojdziemy do tej ważnej, ważnej blokady. Um, jest to wewnętrzne poczucie pewności siebie może się potem przełożyć, zobaczcie, może się przełożyć na pracę, a, tak, bo robisz rzeczy, które, które ci sprawiają przyjemność, bo nie boisz się um, stawiać sobie bardziej ambitnych wyzwań. Możesz przenieść na związek, tak, łatwiej ci będzie spotkać albo stworzyć związek z wartościową osobą, z taką, która też o ciebie się troszczy, która dba o ciebie, a nie ktoś, kto w jakiś sposób ciebie wykorzystuje albo nadużywa jakoś, tak, twojej, um, twojej dobroci. To się może e, tak przełożyć na zdrowie, tak, bo przestaniesz siebie katować w jakiś sposób, nie wiem, odchudzać się jakimiś drastycznymi dietami, ale zaczniesz po prostu troszczyć się o swoje, o swoje zdrowie, a nie katować siebie, no też można powiedzieć, że różnymi toksycznymi rzeczami, nie? Bo jak my się źle ze sobą czujemy, jak nie mamy tej pewności siebie, to możemy sięgać po alkohol, po słodycze, po jakieś inne szkodliwe rzeczy, papierosy, tak, żeby dodać sobie tej pewności siebie. Więc jak mamy ją w taki sposób naturalny, zdrowy zbudowaną, to nie musimy po takie rzeczy sięgać. Pewność siebie to dla mnie życie w zgodzie ze sobą, tak jak ja lubię. Dokładnie, dokładnie, nie? Ale jest jedna blokada, za chwilę powiem, co, za chwilę wam powiem, co tą blokadą może być. Coś, co nas, co nas odsuwa od tego właśnie takiego życia wolnego, prawda, od, od blokad. Natomiast słuchajcie, no warto, nie wiem, ze mną się zgodzicie, że warto tą pewność siebie budować, tak, żeby właśnie czuć się lepiej, żeby czuć się zdrowszym, żeby nie padać w uzależnienia. Ktoś ze mną zgadza, że warto, warto świadomie budować pewność siebie w taki zdrowy sposób. Dajcie znać. Zobaczę, kto tutaj jest. Jest Ewa, super, Marta. Tradycyjnie przedstawiajcie się, gdzie jesteście i oczywiście włączajcie się w dyskusję. Um, tak więc pewne siebie osoby mają mniej niepokoju, tak? Mają, czują się bardziej spokojne, bardziej zrównoważone, robią rzeczy, które lubią, tak jak tutaj pisze, e, pisze Pawlina. Więc więc co może być taką bardzo ważną blokadą? Uwaga, uwaga. Może ktoś z Was wie, co, co, tą, co tą pewność siebie blokuje. Natomiast w rozmowie z wieloma osobami, rozmawiam z setkami osób, tak, co roku. Między innymi wczoraj miałam takie dwie sesje, dokładnie dwie sesje z, z dwoma osobami, gdzie przyszło mi do głowy, że to, co często kobiety robią, pewnie mężczyźni też, natomiast bardzo często spotykam to u kobiet, że zanim pomyślą, co one same chcą, tak, zanim, zanim pomyślą, czego ja potrzebuję, co jest dla mnie ważne, to pierwsze w głowie pojawia się, co ja powinnam, tak? Co oczekują ode mnie osoby z zewnątrz, tak? Czy, czy co kobieta, kobi, kobieta, <laughs> kobieta powinna robić, tak? Czyli co wypada albo co nie wypada kobiecie, jak kobieta powinna wyglądać, jak powinna się zachowywać, jaką powinna być matką, tak? Jaką powinna być żoną, um, jak, no właśnie, czy po, jak powinna wyglądać też, co powinna, w co powinna się ubierać. Dajcie znać, czy się z tym spotkaliście, tak? Albo czy masz w głowie coś na przykład, taką rzecz, która w jakiś sposób ciebie przed czymś zablokowała. Przed tym, żeby założyć na przykład jakieś ubranie, które lubisz, albo przed tym, żeby coś powiedzieć, co jest dla ciebie ważne, albo żeby zrealizować jakiś ważny cel, pomyślałeś sobie, może nie wypada, tak? Albo może kobieta nie powinna tego robić. I teraz chciałam, żebyście się, żebyśmy się wspólnie zastanowili, jakie znacie takie stereotypy dotyczące właśnie kobiet, które mogą blokować ich pewność siebie. Zaraz się przyjrzymy temu. Ja, ja mam spisane przykłady, ale ciekawa jestem, czy ty masz swoje. Mhm. A przypominam, słuchajcie, w każdej chwili, jeżeli napiszesz super, dostaniesz ankietę. A jak po wypełnieniu ankiety dostaniesz afirmacje, które zwiększają między innymi pewność siebie. Także warto napisać super, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś ostatnio. A tutaj widzę, że jest Agata, Teresa. No dobra, słuchajcie, zastanawiamy się teraz, co może być takim właśnie stereotyp, stereotypową blokadą, um, która może tą pewność siebie blokować. Ja sobie te kilka rzeczy wypisałam. A na przykład ostatnio też miałam taką rozmowę z, ze znajomą, która powiedziała mi, że ona, no dla niej jest bardzo ważne, żeby mieć bardzo czysty dom. A to, że ma, mają bardzo duży dom, mają cztery, cztery łazienki, czternaście pokoi. I ona powiedziała, że ona non-stop sprząta. Cały wolny czas e, przeznacza na sprzątanie.
Może mogłaby sobie, mogłaby zatrudnić kogoś, kto będzie to, będzie to robił za nią, natomiast ona ma tak jakby gdzieś to w głowie, że ona musi mieć tak czysty dom, nie? Zobaczcie, że kobieta powinna mieć, bo to, to jest jakaś wizytówka jej po prostu tak jak ten dom wygląda, spędza cały czas na sprzątaniu, nie? Zobaczcie, jaki jest jaki bardzo silny taki jakby stereotyp, że um, mój dom musi w jakiś sposób wyglądać, bo jak nie będzie wyglądał, to ktoś w jakiś sposób mo- może sobie o mnie pomyśl- coś pomyśleć, nie? Czy cały, słuchajcie, cały wolny czas, gdzie można było tyle robić wartościowych rzeczy, pomyślałam sobie, że to może być, musi być bardzo smutne, nie? Jakby tak, jakby tak realizujemy coś, co się powinno, zamiast to, co sami same chcemy, tak? Albo co, co jest dla nas w jakiś sposób ważne. Ok, ciekawa jestem, czy macie swoje przykłady. Zaraz zobaczymy. E, tutaj jest Lake District, widzę, świetnie. E, tutaj super, sporo osób napisało. Czekam na wasze przykłady. Ja mam dalej, że na przykład kobieta powinna gotować, bo jak nie gotuje, to jest, prawda, złą mamą albo, prawda, złą żoną. E, co dalej? No, kobieta powinna wyglądać młodo, bo powinna cały czas o siebie dbać, tak? Bo jak na przykład gdzieś tam sobie po prostu, nie wiem, nie uczeszę się, nie umaluję, to coś tam, coś tam, prawda? Czy znowu kolejny czas, który musi poświęcać na to, żeby w jakiś sposób wyglądać. Albo że nie powinna przeklinać, albo nie powinna um, okazywać jakichś swoich emocji, czyli złości, albo jakiegoś rozczarowania. Dajcie znać, z jakimi jeszcze się spotkaliście z stereotypami, które właśnie dotyczą, dotyczą kobiet, które gdzieś mogą tą pewność siebie odbierać. odbierać. Też jest Sylwia, Hania, świetnie, Monika, okej, idziemy dalej. Albo może są takie, które ciebie w jakiś sposób ograniczały, tak? Które gdzieś tam w głowie myślałaś, myślałaś sobie, że a ja tego nie powinnam, nie powinnam robić, nie? Um, często, bardzo często spotykam się z tym, że kobieta myśli, że kobieta powinna ileś ważyć, albo powinna się mieścić w jakichś, w jakichś granicach, tak? W granicach wagi, albo no tak, głównie, głównie w granicach wagi. Teraz zobaczcie, jeżeli, się, jeżeli w jakiś sposób się nie mieści w tych swoich granicach, zobaczcie, jak dużo czasu może poświęcać na to, żeby, żeby te oczekiwania albo w te, w te ramy e, się dopasować. Natomiast tak naprawdę to, to są sztuczne oczekiwania, nie? Że tak naprawdę nasz wygląd jest jakby często najmniej ważną rzeczą w realizacji naszych, e, naszych celów. Ale nie tylko o wygląd mi tutaj chodzi. Czekam na wasze, na wasze przykłady. Nie wiem, czy mnie jeszcze widać, słuchaj, dajcie znać, czy mnie widać i słychać, bo nie widzę waszych komentarzy, więc ciekawa jestem, czy mnie tutaj nie w jakiś sposób nie, nie rozłączyło. Zobaczcie, jakby myślimy sobie cały czas, co, co powinniśmy, tak, to co, co to nam może odbierać? Może odbierać nam radość, może odbierać nas, nasz czas, tak, spędzamy bardzo, wydajemy dużo pieniędzy i spędzamy bardzo dużo czasu na to, żeby w jakiś sposób siebie poprawiać, albo myśleć o tym, czy to, co robię, jest, jest w porządku, tak, czy to się jakoś innym osobom będzie, będzie podobało.
Kobieta powinna potrafić gotować lub że powinna mieć jedno dziecko przed trzydziestką. No właśnie, tak? I jakby taki komentarz, a kiedy będziesz miała to dziecko? Albo ja na przykład nie gotuję, tak? Nie gotuję, mój mąż gotuje i często gdzieś tam jakieś też słyszę go, tak, to jakby niemożliwe, nie? Jak to możliwe, że kobieta nie umie, nie umie gotować? Dotyczące mężczyzn takie stereotypy też są, co powinien, co powinien mężczyzna. Może zobaczcie, dotyczące mężczyzn, to jest, będę ciekawa, jakie są wasze, wasze przykłady. Bo zobaczcie, dlaczego o tym mówię, ponieważ w pewien sposób sami nakładamy sobie jakąś blokadę, tak? Sami nakładamy sobie no, taką myśl, jakieś przekonanie, że ja czegoś nie powinnam robić, tak? Więc jak sobie pomyślę, że tego nie powinnam robić, to automatycznie się wycofuję, automatycznie może pojawiać się lęk. Co się stanie, jak wyjdę w krótkich spodenkach? Czy ja nie jestem za stara, tak? Czy to wypada w takim wieku? Mnie osobiście bardzo inspirują osoby, które prze, przełamują te, te, te granice, tak? Które przełamują w jakiś sposób blokady, pozwalają nam pomyśleć sobie w jakiś zupełnie inny sposób, tak? Że, um, że to są tylko jakieś nałożone, nałożone do powinności albo przekonania z zewnątrz. I to, to co można sobie zro- to, co może pomóc właśnie w tej naszej pewności siebie, to, co może nam po- pomagać, budować odwagę, to często zadanie sobie takiego pytania, a gdzie to jest napisane, że ja czegoś nie powinnam, albo że ja coś powinnam? Tak, że ja na przykład powinnam cały czas spędzać z dziećmi, albo nie mogę na wakacje pojechać sama, tylko muszę zabierać tam dzieci, albo że nie mogę jakoś się poświęcić pracy, tak, że nie wiem, dobra mama nie może się poświęcać na przykład dla biznesu, bo będzie złą mamą i tak dalej, i tak dalej. Ale gdzie to jest napisane, tak? Albo czy, bo zobaczcie, dopóki coś kogoś nie krzywdzi, nie wiem, czy ze mną się zgodzicie, dopóki ja kogoś nie krzywdzę, ani a, tak nie działam z jakimś okrucieństwem, to można powiedzieć, no gdzie to jest napisane, że ja coś powinnam robić, nie? Dlatego, że co, że sąsiadka tak uważa, albo że to, nie wiem, teściowa, teść, albo jakaś inna, e, inna osoba. Teraz napiszę, powinnam dbać o dom, mieć dzieci co najmniej dwa. No właśnie, bo jak jedno, no to za mało, to to jest jeszcze, prawda, <laughs> niewystarczająco. Trzeba mieć dwa przynajmniej, no już lepiej jak, jak trzy, no to już w ogóle super. <laughs> Um, dokładnie. Często, często rozmawiam właśnie z kobietami, które mówią, że z każdej, z każdej strony ktoś się pyta, dlaczego ona nie ma, nie ma dzieci, tak? Jak to, jak to możliwe, że ona nie chce mieć dzieci? No to nie wiem, co miałoby to oznaczać, tak? Że nie będzie wartościową osobą, czy, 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 czy co innego. Natomiast zobaczcie, te zewnętrzne rzeczy się mogą pojawiać, takie zewnętrzne pytania albo jakieś a takie, no taka presja z zewnątrz, tylko to jest bardzo ważne, co my tak naprawdę z tym, z tym robimy. Bo w ostateczności w twoim własnym życiu to ty realizujesz swoje cele i tak naprawdę często my sami nakładamy sobie tego typu ograniczenia. Nie? Mówią, że teraz, teraz napiszę, mówią, że kobieta nie może rozwijać zawodowo, tylko zajmować domem i dziećmi. Mm, dokładnie, nie? I teraz jak można to wszystko pogodzić, tak? Że ma zajmować się dziećmi, domem, sprzątać, gotować, ładnie wyglądać, jeszcze nie odzywać się i zawsze, prawda, przytakiwać, być zawsze miła i sympatyczna, nie? Więc Jak będziemy o tym mówić, jak teraz o tym mówię, to pomyśl sobie też właśnie o swoich jakichś stereotypach, co ty masz w głowie, nie? Bo każda osoba ma coś innego. Że powiedzmy w tym wieku, mi się często wydawało, że w tym wieku czegoś nie powinnam robić. Pamiętam, że miałam po dwadzieścia dwadzieścia pięć lat i już mi się wydawało, że wtedy czegoś nie powinnam robić. Potem jak miałam trzydzieści, też mi się wydawało, że czegoś nie powinnam robić. Tak, teraz mam skończone czterdzieści i zaczęło mi się to w ogóle odkręcać w drugą stronę. Tak sobie myślę, że to, co powinnam, czy nie powinnam, zależy ode mnie, a nie od jakichś nałożonych z zewnątrz ram. Ok, słuchajcie, to jeżeli nie widzę waszych przykładów, to będę podsumowywać. Jeżeli chcesz zgadnąć dzisiejszy prezent dotyczący właśnie pewności siebie, to napisz super, dostaniesz link na swój messenger, będzie, będziesz mógł, mogła wypełnić ankietę i na końcu tej ankiety już nie wysyłamy tego maila, tylko na końcu ankiety jest link i tam są afirmacje audio, które między innymi właśnie pomagają budować taką emocjonalną wolność, takie dobre, dobrą relację ze sobą, więc to jest coś, co możesz sobie powtarzać po prostu w głowie, żeby lepiej ze sobą, tak, współpracować, ponieważ im bardziej my wywieramy na sobie presję, tak, tak jak powiedziałam, zaczynamy się czuć wtedy gorzej, odbieramy sobie sami spokój, odbieramy sobie energię, więc właśnie pewność siebie nie zależy od tych zewnętrznych czynników, tak, tylko to jest taki wewnętrzny, wewnętrzny proces. Ja zauważam, że kiedy przestałam tak zastanawiać się, co sobie inni o mnie pomyślą, bo czy ktoś mnie skrytykuje, albo czy ktoś powie, że coś powinnam, czy nie powinnam, automatycznie zaczęłam się czuć lepiej sama ze sobą, zaczęłam e, tak mieć mniej stresu, mniej presji, robić ciekawsze rzeczy, um, no po prostu zaczyna, otwierasz zupełnie inną energię, tak, In, inną, inny rodzaj um, jakby funkcjonowania, tak, podejmujesz bardziej ambitne wyzwania, zaczynasz e, czuć się coraz bardziej e, sobą i tak jakby, tak jak Paulina tutaj powiedziała, że zaczynasz robić rzeczy, które lubisz, a nie te, które od ciebie oczekują inne osoby. Mami są świetne, pisze teraz. No właśnie, ciekawe, czy ktoś z was ma te afirmacje. E, właściwie ma i słucha, jak tam się właśnie po nich, po nich czuje. My zobaczcie, my sobie często w ciągu dnia, ja tak miałam często, że ciągle sobie coś mówiłam, a to robię nie tak, to robię nie tak, to mogłabym zrobić lepiej. Cały czas coś było nie okej. Natomiast afirmacje mi pomagają. Czasami jedna afirmacja, czasami posłuchanie sobie wszystkich, odwrócić ten proces, tak, że ja nie muszę cały czas w jakiś sposób siebie jakby tak naciskać, tak, wywierać jakiejś presji, um, krytykować, tak, tylko mogę, mogę o sobie myśleć w pozytywny sposób i automatycznie bardziej pozytywnie działać, tak, i e, robić rzeczy, które mi służą bardziej, są zdrowsze dla mnie, tak, a nie siebie gdzieś tam cały, cały czas negować. Ok, słuchajcie, mam nadzieję, że to było wartościowe. Jeżeli było wartościowe, będzie super, jeżeli to u siebie udostępnisz albo na tablicy, albo w jakiejś grupie, w której jesteś, albo na swoim, tak, na swoim Facebooku, na swoim profilu. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, za twoje tutaj, za twoje zaangażowanie.
A osobom, które wypełniły ankietę, też bardzo Wam dziękuję i, i fajnie, że ją szczerze wypełniacie. Większość osób wypełniały bardzo szczerze, więc wiem, na jaki temat mogę przygotowywać następne materiały, więc bardzo, bardzo dziękuję. To Ewa pisze, jestem starsza, tym lepiej się czuję, nie zwracam uwagi na to, co inni powiedzą, lubię siebie. No właśnie, zobaczcie, nie? Jakby e, przedstawiam się, co się powinno w jakimś wieku, tak? E, albo w jakimś kontekście, co tam, jakim samochodem powinnam jeździć, albo jak się powinnam odzywać, jak ubierać, jaki kolor włosów mieć e, i tak dalej. Każdy Twój live jest wartościowy, pisze Teresa. Bardzo, bardzo dziękuję. Ok, słuchajcie, także dziękuję za Twój czas. Życzę Wam bardzo miłego czwartku, z mniejszą presją na sobie, z takim poczuciem, że robię rzeczy, które są ok dla mnie, żyję w zgodzie ze swoimi wartościami, to jest dla mnie ważne. Jeżeli nikogo nie krzywdzę, to mam prawo żyć po swojemu, a jeżeli komuś się to nie podoba, to naprawdę to jest jego sprawa, tak? To są jakieś jego e, obawy, to są jakieś jego schematy. Natomiast osoby, które się rozwijają, które cały czas pracują nad sobą, wiedzą, że mm, to jest pojęcie względne, tak? Co się powinno, co, czego się nie powinno. Także miłego czwartku i do zobaczenia za tydzień, a z osobami z klubu widzimy się na sesji pytań i odpowiedzi. Mam dzisiaj bardzo fajne pytania, także będziemy rozpracowywać Wasze konkretne e, przypadki z życia wzięte. Także do zobaczenia z, w klubie, tak? Z osobami, które są w, są w naszym klubie. Do zobaczenia. Pa, pa!